Znajdujemy się w Przemyślu, dwanaście kilometrów od granicy polsko-ukraińskiej, niedaleko przejścia Medyka. Co robią tutaj wolontariusze Caritas?
Wolontariusze Caritas przede wszystkim w tym miejscu, ich zadaniem jest spotykanie drugiego człowieka, który wysiada z autobusu przewożącego go z nadgranicy i zaopiekowanie się nim, pokazanie, gdzie może coś zjeść, gdzie może coś wypić, poszukanie kierunku działania, kierunku, kto może odebrać taką osobę, dokąd może ją zawieźć, a także doraźnie reagują na wszystkie potrzeby, ponieważ weszliśmy jako Caritas razem z setkami innych wolontariuszy, którzy działają w różnych organizacjach, a w dużej mierze większość chyba wolontariatu, która zadziałała spontanicznie od samego początku, co jest bardzo budujące, to są ludzie, którzy samo, to są rodziny, to są małżeństwa, to są przyjaciele, którzy skrzykiwali się i przyjechali. Wczoraj na przykład na cały dzień była rozstawiona ekipa z Zakopanego. Niesamowite i piękne poruszenia są tutaj.
Słyszymy też, że jest wiele przejść granicznych i sytuacja tam bardzo się zmienia. Czy tam jest potrzebna stała obecność wolontariuszy? Jak wygląda sytuacja?
Dobrze jest, jeżeli ktoś chce jechać na jakiś wolontariat, na początek rozeznać, w jaki sposób może pomóc, no bo tych rodzajów działań wolontariackich jest naprawdę bardzo dużo. Przecież wolontariuszem jest, jest na przykład też ta osoba, która przy, przyjdzie tutaj, zatrzyma się przez chwilę i z kimś porozmawia i doda komuś otuchy. Czy wolontariuszem jest ta niesamowita ekipa, która tutaj na przykład przy tym stoisku z Ukrainy, to są Ukraiń, Ukraińcy, którzy są w Polsce, skrzyknęli się, zrzucili się i postanowili zrobić taki kącik dla dzieci, z którego można, gdzie można przyjść z dziećmi i tutaj są im pampersy i zabawki, jedzenie. To, to, to jest kolejna spontaniczna akcja i my działamy wśród wielu takich ludzi.
Bardzo wiele osób pyta, jak wygląda sytuacja na granicy, co się tam dzieje, czy są potrzebni wolontariusze.
No to jest sytuacja, na którą jeżeli ja odpowiem tobie teraz, to może się okazać, że jak ludzie oglądają ten film, to ta sytuacja już jest zupełnie inna, ponieważ ona zmienia się z godziny na godzinę. To są, to są sytuacje, gdzie mamy przejść po kilka tysięcy osób albo po kilkaset osób i, i tak naprawdę dużej uważności i czujności to jest wręcz niewykonalne, żeby precyzyjnie dotrzeć tak z pomocą, jakbyśmy sobie tego życzyli. Reagujemy spontanicznie, ale też warunki są takie, że, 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 że taka pomoc po prostu to jest pomoc, na którą nas stać. I zobaczmy, na jaką pomoc nas stać. Stać nas na pomoc, która jest solidarną pomocą wielu setek tysięcy ludzi w Polsce, którzy dzwonią, którzy przyjeżdżają, którzy oferują swoją pomoc, którzy przynoszą rzeczy, którzy przynoszą jedzenie, przygotowują kanapki, przygotowują napoje. Ludzie po prostu chcą pomagać i to jest niesamowite. Przypomnę tylko, że to nagranie mamy w Środę Popielcową, w czas, kiedy rozpoczynamy czas Wielkiego Postu, czas duchowej walki człowieka. I tutaj Jak to jest symboliczne, zobacz, że, yy, że osoby, które potrafią w takim kryzysie podzielić się, bo przecież jeszcze my wychodzimy po prostu z trudnej sytuacji na granicy białoruskiej, wychodzimy tak naprawdę z sytuacji, proszę zobaczyć to, wychodzimy z, trud- wychodzimy z trudnej sytuacji, wychodzimy z trudnej sytuacji w czasie pandemii, mamy przecież ogromną inflację, mamy ogromne rachunki poszły za, za energię, a nagle człowiek okazuje się, że potrafi zobaczyć, że są ludzie, którzy są jeszcze w większych potrzebach, że, że są ludzie, którzy potrzebują przekonania o tym, że pomimo tego, że stracą swój dom fizyczny, to, yy, to nagle dzięki tej wspólnocie, która tutaj przychodzi, która tutaj yy, ofiaruje najróżniejsze rzeczy, wskazuje, że to miejsce również, mo- również może być twoim domem, że, że ogromny odzew Polaków, to ogromne zjednoczenie. Dlaczego tak się dzieje? Ludzie pragną pomagać, ludzie pragną pokazać całemu światu, wbrew temu, co się dzieje w tym momencie na Ukrainie, że jest na tym świecie o wiele więcej dobra niż zła. I to przekonywanie drugiego człowieka, nieustanne przekonywanie tych dzieci, które przechodziły, tych, tych ludzi, którzy tutaj są, że, yy, że, że mamy Ojca, że wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami, to to jest naprawdę niesamowite wejście w Wielki Post, żeby cały czas przełamywać siebie, szukać yy, rezygnowania z samego siebie, rezygnowania z siebie na rzecz drugiego człowieka, żeby zobaczyć, ile z rzeczy, które mam w domu, to są rzeczy, którymi mogę się jeszcze podzielić, żeby zobaczyć, iloma rzeczami, ile miejsca mam w domu, którym mogę się podzielić. To jest yy, dla mnie twórcze doświadczenie niesamowite i budujące.
Ta solidarność jest tutaj w Przemyślu bardzo odczuwalna, również na granicy. Jest też wiele osób w całej Polsce, które zwracają się do nas i zadają pytanie, chcemy pomóc, chcemy to zrobić mądrze, co zrobić, żeby ta pomoc była też efektywna? Co można im powiedzieć?
Rozejrzyjmy się najpierw lokalnie w domu, yy, zobaczmy, kto przyjął już osoby, zobaczcie, jak to funkcjonuje. Jeżeli, bo może, może być tak, że, że jest potrzebne, że jest potrzebne wsparcie takiej osoby właśnie. Nie wiadomo, na jak długo się taka osoba zatrzymuje. Żebyśmy siebie słuchali wzajemnie, zobaczyli, co jest w mieście robione, w jaki sposób jest przeprowadzana zbiórka, czy jesteśmy gotowi na przyjęcie większej ilości ludzi, czego potrzeba, a czego jest aż nadto, czym można się podzielić z jakąś inną wspólnotą. I sieciujmy się, wymieniajmy się informacją, ale taką informacją, która jest prawdziwą informacją. Nie, weryfikujmy, na ile to jest możliwe, nasze To wszystko to, co puszczamy też w sieci, bo to jest ogromna trudność, że posyłamy, że gdzieś jest potrzeba, wiadomość, która jest sprzed dwóch dni, a to cały czas się, cały czas się zmienia.
Czy jeżeli odzywam się do lokalnego Caritasu i niosę tam pomoc, chcę na przykład odpowiedzieć na zbiórkę rzeczową, to jak konkretnie to zrobić? Jak to zapakować, co przywieźć, jakie to powinny być rzeczy?
Dowiaduję się najpierw, dowiaduję, co jest potrzebne, a w momencie, jak mam przygotowaną paczuszkę, to dobrze by było ją opisać czytelnie, dla kogo ona jest przygotowana i co tam w środku się znajduje.
To znaczy? Mhm.
Czytelnie to może być po polsku i to może być po ukraińsku. Taki napis, czy nawet ewentualnie po rosyjsku, żeby, żeby osoba, która sięga po taką paczkę, nie musiała rozpakowywać, żeby dowiedzieć się, co jest w środku. No i, i druga, druga rzecz, no to jest dowiadywanie się tego wszystkiego, co jest napisane na stronie internetowej Caritas Diecezjalnej, w jaki sposób jest rekrutacja, w jaki sposób przebiega rekrutacja wolontariuszy. No i chyba tyle.